Kurczę, budzik już dzwoni, czas wstawać. Jaki dziś mamy dzień? Zupełnie zapomniałam, to Halloween. Świetna wiadomość. Czas na przerażające pranki. Przygotujemy nasz pierwszy żart. Potrzebuję balonu, białego materiału i czarnego markera. Spójrzcie, wyszedł prawdziwy duch. Nie spodziewałam się, że to będzie takie realistyczne. Powieszę go w pokoju Mii. Świetnie, jeszcze śpi. To moja szansa. Muszę działać szybko. Zostawię ducha tutaj. Tuż nad jej nosem. To nie wszystko. Mam parę naprawdę strasznych rękawic. Założę je Mii. Udało się. Pozostało tylko rozrzucić kulki na podłodze. Już sobie wyobrażam, co się stanie, gdy na nie nadepnie. A na koniec damy slajma. Świetnie się rozciąga. Nie chcę go nawet wypuszczać z rąk. Ale jest mi potrzebny do mojego pranka. No to gotowe, muszę iść. A drzwi zakleję plakatem z ceglaną ścianą. Co to jest? O mamo, zostałam zaatakowana przez ducha! Chwila, to nie wygląda na prawdziwe. Co się stało z moimi rękami? A! Spokojnie, to tylko rękawiczki. Już rozumiem, to pewnie sprawka Suzy. Czas się nią zająć. Ojej, co jest na mojej buzi? Co za okropny sposób na rozpoczęcie dnia. Dorwę cię, Suzy. Ściana? Skąd ona się tu wzięła? To jest jakieś szaleństwo. Cześć, Mia! Wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. Dostaniesz za swoje, Suzy. Zemszczę się. Teraz moja kolej na zrobienie żartu. Uwierz mi, będzie o wiele straszniejszy niż twój. Użyję drewnianego blatu z dziurą na środku i czarnej tkaniny. Teraz postawię duże wiadro po popcornie na samym środku otworu. Jego dno też trzeba usunąć. Wspaniale. Nasypię do środka popcornu tak, że nic nie będzie widać. Świetnie, połowa zrobiona. Co sądzicie o moim nowym imidżu? Przerażający, co? Aby stworzyć upiorną atmosferę, trzeba włączyć horror i przyciemnić światła. A teraz całkowita cisza. Obserwujcie, a ja schowam się pod stołem. O, horror, świetnie! Właśnie miałam zamiar go obejrzeć. Jest tu też popcorn, super! Tylko coś z nim nie tak, a może mi się wydawało. Niespodzianka! Ktoś ugryzł mnie w palec! Co to jest? Czy w pudełku jest jakiś potwór? Zgadłaś! Muszę uciekać!
Wybacz mi, ale teraz się nie zatrzymam. Mam jeszcze wiele żartów w zanadrzu. Do kolejnego użyję sztucznej ręki. Wygląda zupełnie jak prawdziwa. A teraz potrzebuję wiertarki. Będę wieszać coś na ścianie. Najwyższy czas udekorować dom na imprezę, ale coś mi nie wychodzi. Widzę, że potrzebujesz pomocy. Zobacz, co mam. Pozwól, że ja to zrobię. Dziękuję, Suzy. Oj, chce mi się kichać. O nie! Przedziurawiłam sobie rękę. Pomocy! Suzy, co robić? O Boże, jaka ogromna dziura! Niedobrze mi. Nabrała się! Wiedziałam, że to zadziała. Czy to ręka Suzy? Ona nie jest prawdziwa. Znowu zostałam oszukana. Dobra, czas na zemstę. Myślę, że łysina jest idealna do mojego następnego psikusa. Świetnie się trzyma. Dodam do niej silikonowy mózg. Wygląda naprawdę dobrze, ale czegoś tu brakuje. Na przykład krwi. Wezmę czerwoną farbę i pomaluję nią biały bandaż, a potem owinę dookoła głowy. Sama bym się czegoś takiego przestraszyła. Wygląda strasznie. Założę perukę, żeby Suzy nie nabrała wcześniej podejrzeń. Moim zdaniem naprawdę mi pasuje. Wygląda super. Tabliczka na sam koniec. Przyczepię ją z tyłu. To sprowokuje Suzy. Cześć, Mia. Usiądź ze mną i obejrzyj horror. Chyba to kupiła. Dawno nie ciągnęłam nikogo za warkocze. Co się dzieje? Chyba wyrwałam mi wszystkie włosy. Niespodzianka! Co za ubaw! Załatwiłam ją. Cukierek albo psikus. Mamy pierwszych gości. Cześć! Trzymaj, to dla ciebie. Trzeba było wziąć kilka cukierków, a nie wszystkie naraz. Nie szkodzi, dam mu nauczkę. Zrobię specjalne czekoladowe jajka. Wezmę prawdziwe, przebiję je drewnianym patyczkiem, zanurzę w czekoladzie i dodam opakowanie. Wyszło świetnie. Cukierek albo psikus. O, to znowu ty. Proszę, przygotowałam kilka nowych smakołyków. Zobaczymy, czy ci się spodobają. Co za zdobycz! Wygląda na to, że wziąłem wszystko, co miała. Uwielbiam kinder niespodzianki. Fu, co to jest? To surowe jajka? Ochyda! Rozkręciłam się i nie chcę przestać. Muszę zrobić nowy dowcip. Użyję tym razem dyni, symbolu Halloween. Wyszło mi idealnie. Wystarczy, że włożę do środka świeczki. Gotowe.
Myślę, że powinnam postawić to pod łóżkiem Suzy. Dobrze, że jej tu nie ma. Muszę się spieszyć, zanim wróci. Świetnie, dynia jest na miejscu, ale to nie wszystko. Będę potrzebowała trampek Suzy i troszeczkę czerwonej farby. Pomaluję jej podeszwy, żeby zostawić krwawe ślady. Nie ma to jak ten klasyczny żart. Super. Gotowe. Muszę się schować. Dzień był bardzo intensywny. Jestem zmęczona. Co to jest? To wygląda jak krew. O mamo, boję się. Ktoś chyba ukrył się pod moim łóżkiem. Rzeczywiście, wynoś się stąd! Jesteś taka wrażliwa, Suzy. Jak to się stało, że znowu nie pomyślałam, że to twoja robota? Przestań się śmiać, Mia. A masz! Nie trafiłaś, nie trafiłaś. Ja tylko żartowałam, a ona rzuca we mnie poduszkami. Muszę się zemścić i chyba wiem jak. Wezmę ten śnieżno-biały ręcznik, rozłożę go na podłodze i zostawię na nim swoje krwawe odciski dłoni. Zauważyłam, że to przeraża Suzy bardziej niż cokolwiek innego. Właśnie o taki efekt mi chodzi. Super, zostawię jeszcze kilka odcisków. Teraz można powiesić ręcznik z powrotem. Gotowe. Nie będzie od razu niczego podejrzewać. Muszę jeszcze coś wymyślić, jeden ręcznik to za mało. A gdyby tak wlać czerwoną farbę bezpośrednio do słuchawki prysznica? To na pewno wystraszy Suzy. Gotowe. A najważniejsze, że nie zostawiłam żadnych dowodów. Krwawy prysznic będzie dla niej całkowitym zaskoczeniem. Mam jeszcze jeden genialny pomysł. Zostawię na lustrze straszną wiadomość. To będzie ostatnia kropla dla Suzy. Obserwuję cię. Myślę, że to wystarczająco przerażające. Chciałabym zobaczyć, jak Suzy na to zareaguje. Tylko mnie nie wydajcie. Czas wziąć prysznic. Zawsze pomaga mi się zrelaksować. Jaka przyjemna woda. Ale dlaczego jest czerwona? To na pewno kolejny wybryk Mii. Wytrę się i znajdę ją. O nie, na ręczniku jest krew! Co to jest? Ktoś mnie obserwuje! To straszne! Muszę się stąd wydostać. Co się dzieje? O rany. Budzik mnie przestraszył. Jestem taka śpiąca. Wow, mamy Halloween! Hurra, coroczny dzień psikusów. Zaraz coś wymyślimy. Balon i prześcieradło będą idealne do pierwszego nieszkodliwego żarciku. Dobrze, teraz musimy narysować jakąś przerażającą twarz. No i gotowe.
Straszne, co? Będzie dużo zabawy. Mia śpi, więc powieszę to nad jej głową. A na ręce założymy jej śmiechowe rękawiczki. Będzie taka przerażona, kiedy się obudzi. To będzie niezły ubaw. Ale to nie wystarczy. A rozsypiemy troszkę gum przy jej łóżku, żeby się poślizgnęła. Gotowe. Muszę być cicho, bo inaczej Mia mnie przyłapie. Muszę działać szybko. Jak już się poślizgnie, na pewno upadnie. Więc niech wpadnie do tacki z paskudnym zielonym slajmem. Fujno wygląda jak smarki. Ochyda. Kładziemy to na tacy, odkładamy i idziemy robić więcej żartów. Mia przejdzie przez tor przeszkód i będzie chciała mnie znaleźć, ale jak to zrobi, skoro ją zamuruję? O, chyba się obudziła. O rany! Co to jest? Spadaj mi stąd! A to co? Gdzie są moje piękne dłonie? To rękawiczki. Emma mi to wszystko zrobiła, znajdę ją. Aj! O nie, mam jakiś śluz we włosach. Emma, idę po ciebie. Zaraz oberwiesz, zobaczysz. A co to? Może ja nadal śnię? Kurczę, to jakiś koszmar. Obudziła się, można ściągać. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Emma, wiedziałam, że to ty. Zaraz się na tobie odegram. Co ta Mia knuje? Hmm, idealny powód, żeby zrobić jej mały żarcik. Nie jadłam jeszcze śniadania, więc mogę zrobić sobie płatki z mlekiem.
Cool.
O, to moje ulubione. Kolorowe, słodkie kółeczka. Pyszne.
Awesome!
Swoją porcję wsypuję do miseczki. Ale płatki mi będą bardziej interesujące. Wymyśliłam, że wsypię te larwy prosto do pudełka. Będzie chciała płatki i zje robaki z mlekiem. Stawiamy opakowanie płatków na stole, aby Mia je zobaczyła i też chciała zjeść. Ojej, jestem taka głodna, zjem troszkę płatków śniadaniowych. Mmm, jakie dobre. Wow, ja też chcę, ale mam tu takie ciekawe wideo, że nie mogę oderwać od niego wzroku. Też zrobię sobie płatki z mlekiem. A gdzie tam jest mleko? O, jest. Dzięki. Dobra, nalewam. Ojej, no ten filmik jest naprawdę dobry. Okej, tu jest łyżka. Emma, kiedy będziesz miała okazję, musisz to obejrzeć. Ojej, co ja mam w ustach? Emma, włożyłaś mi robaki do ust? To obrzydliwe. Z czego się śmiejesz? Dorwę cię. Zobaczysz. No spróbuj, nie złapiesz mnie, ślimaku.
Mamo! Emma myśli, że tylko ona potrafi żartować, ale ja też znam parę sztuczek. Zrobię fałszywy stół z dziurą na głowę. Rozłożyłam czarny materiał i na górę stawiam wielkie wiadro popcornu. Emma na pewno kupi ten dowcip. Wsypujemy do środka popcorn i zafundujemy sobie niezłą halloweenową metamorfozę. Ekstra! Włączamy jakiś ciekawy film i chowamy się w sekretnym miejscu. Można nawet coś przekąsić. Wow, leci mój ulubiony film i popcorn jest już gotowy, super! Zaraz troszkę zjem. Auć, mój palec, to bolało! To się chowa w tym wiadrze. O matko! Co to za potwór? Popcornowy potwór! Mamo! Ratuj mnie! Mówiłam, że się da nabrać. Okej, nadszedł czas na nowy prank. Mam tu nieużywaną sztuczną rękę z zeszłego roku. Wygląda jak prawdziwa, co? Tylko nikomu nie mówcie. Mia, przyszłam ci pomóc. Daj mi to. Za chwilę to powieszę. A, a psik! Ojej, moja ręka! Emma, przestań! Twoja ręka! Musimy natychmiast jechać do szpitala! Przewierciłaś sobie rękę! O rany, słabo mi. Ups, chyba troszkę przesadziłam. Nadeszła moja kolej na zrobienie psikusa Emmie. Już wymyśliłam, że założę na głowę maskę w kształcie mózgu i przykryję ją bandażami ze sztuczną krwią. Kiedy Emma mnie zobaczy, normalnie zwariuje. A teraz zamaskuję to wszystko słodkimi warkoczykami. Emma na pewno nie oprze się znaczkowi z napisem pociągnij. A warkoczyki są właśnie po to, żeby jej to ułatwić. E, cześć, Emma! Cały dzień boli mnie dzisiaj głowa. Co? Pociągnij? Dobra! O matko! Czy to mózg? Mia, wyrwałam ci włosy, jakie to okropne! Odejdź ode mnie! Jesteś chodzącym zombie! Kupiła to! Ciekawe, kto przyszedł. Hej, tu jest troszkę słodyczy. Ej! Ukradł cały talerz, co ja rozdam dzieciom? Wpadłam na genialny pomysł. Nabijemy surowe jajka na szpikulec, a potem zanurzymy je w roztopionej czekoladzie. Wspaniale! Teraz zakładamy fałszywe opakowanie Kinder i wszystko ustawiamy ładnie w miseczce. No i chodźmy zrobić psikusa złodziejowi. O, już tu jest. Cześć!
A, już drugi raz udało mi się zwędzić wszystkie słodycze. Tym razem kinder jajka. Spróbuję. O fu! Są surowe! Nabrała mnie! Mam taką uroczą dynię. Uwielbiam Halloween za dynię, ponieważ można z nich wyrzeźbić przerażającą twarz. I zaraz to wszystko zamierzam zrobić. Jestem w tym profesjonalistką. Wkładamy dwie świece do środka i ustawiamy dynię gdzieś w ciemnym miejscu, aby wszystkich przestraszyć. No, dynio, będziesz świetnie wyglądać w ciemnym miejscu pod łóżkiem Emmy. Mam nadzieję, że się przestraszy. Fajnie to wymyśliłam, ale musi być coś jeszcze. No właśnie, trampki Emmy. Wylejemy troszkę czerwonej farby na podeszwy i zostawimy wszędzie przerażające krwawe ślady. Właśnie tak. Teraz musimy się wymknąć, zanim ktoś nas przyłapie. No i możesz sobie wyobrazić, piszczała tak bardzo, że aż zemdlała. O kurczę, skąd to się wzięło na moim dywanie? I dlaczego ślady prowadzą pod łóżko? Pod moim łóżkiem jest potwór? Muszę to sprawdzić. O nie! To straszne! Nie zjadaj mnie! Nie jestem smaczna! Mia? Co ty tu robisz? To był żart! Nabrałaś się! Ej! To bolało! Piszczałaś jak mała dziewczynka. No oczywiście, kto by się tego nie bał? Wow, jaka świetna muzyka! Aż nogi rwą się do tańca. Cicho! Trzeba jakoś przemycić cukierki na imprezę. Moja ulubiona piosenka! Ojej! O matko! Zombie? Niezły kostium. Zwróć uwagę na nowe zasady. Muszę sprawdzić, czy nie masz czasem słodyczy. Aha. Muszę sprawdzić twoją rękę. O matko! Przepraszam, nie chciałam tego zrobić. Weź swoją rękę z powrotem i możesz iść na przyjęcie. To chyba prawdziwy zombie. Siema wszystkim! Co za tchórzliwy duch. A ja chciałam poczęstować go swoimi cukierkami. Pyszności! Jestem gotowa do tańca! Oddaj mi swoje skittlesy! Nie mogę pozwolić, żebyś poszła dalej z tymi słodyczami. Gotowe. Miłego wieczoru.
O rany! Czy to szkielet? Ale super! No cześć! A teraz na poważnie. Nie można tu wnosić słodyczy. Masz coś? Chociaż widzę, że w tych kościach nic się nie ukryje. Więc wchodź, kolego. Jaki zabawny! Cześć wszystkim! Szkielet przybył na miejsce i jest gotowy, aby uderzyć na parkiet. Ale najpierw trzeba coś przekąsić. Mam tu schowane pianki. Mm, super! W dodatku z ulubionymi ciasteczkami. Chcecie wiedzieć, jak to zrobiłam? No to patrzcie. Wzięłam pianki marshmallow i patyczki poki. Nadziałam duże pianki na patyczki i dorzuciłam kilka małych. W ten sposób powstały moje słodkie kości. Fajnie to wymyśliłam, co? Ej, nie dotykać! To było pyszne. A teraz wbijamy na parkiet. Powtarzajcie wszyscy za mną taniec szkieletora. Super! A teraz jeszcze raz. No hej, piękna! Ja na imprezę. Super, ale najpierw muszę sprawdzić, czy nie masz żadnych słodyczy. Okej, co my tu mamy? Żelki? Myślałeś, że mnie oszukasz? Rozgryzłam cię. A ty wracaj do domu, pseudowampirze. A kogo tu znowu niesie? Kolejny fałszywy wampir? No już się boję, aż się trzęsę. Oddaj mi swoje zęby i spadaj do domu. Na co je przykleiłeś? Ojej, chyba są prawdziwe. Przepraszam, panie Dracula, może pan iść na imprezę? Witam, nie mogłem przyjść na imprezę z pustymi rękami. No hej, rekinie, chcesz troszkę słodyczy na poprawę humoru? Kola? Świetny wybór. Poproszę dolara. Oho, nie całowano mnie od tysiąca lat. Częstujcie się, mam tu mnóstwo słodyczy do rozdania. Dracula, jesteś niesamowity. Jak udało ci się to wszystko przemycić? Ej, ja też chcę coś słodkiego. Łap, stary, tylko puść jakieś fajne kawałki. To proste. Wszyscy tańczą całą noc. Jestem gotowa do dalszej pracy. Co to za dym? Czy my się palimy? Skąd on się bierze? Kto tu jest? Lepiej wyjdź sam, albo cię dorwę. O matko, kto to może być? To ja, clown Pennywise. Czy ja jestem przerażający? Nie przewróć się, kochanie. Chciałem tylko pójść na imprezę. No to sobie przejdę, co? Moi drodzy, balujemy do rana. Powtarzajcie za mną. A tu mam niespodziankę w postaci balonika z cukierkami. Ojej, nie będę jadł tego z podłogi.
O kurczę, ale swędzą mnie plecy. Stary, możesz mi pomóc? Dziękuję, czuję się lepiej. No hej, czy to tutaj jest ta fajna impreza halloweenowa? Z czego się śmiejesz? Ale masz kostium. Mamy nowe zasady. Rozumiem, ale nie mam żadnych słodyczy. Mogę wejść? Wszyscy tak mówią, a potem wyciągam kilogram słodyczy. Chyba masz tu coś. Aż nie chce mi się tam zaglądać. Fuj, co za paskudztwo. Dobra, toaleto, idź już na imprezę. Robisz za dużo bałaganu w moim miejscu pracy. To straszne. Trzeba pilnie odświeżyć to miejsce. Uff. No siema wszystkim, jestem toaleta Skibidi i jestem głodna. Mmm, moja pyszna kupa. Chcecie troszkę? No dalej, to przecież jest takie dobre. Zrobiłam to z ciastek i nutelli. Wszystko wymieszałam i ułożyłam w kształcie kupy. Jestem przecież toaletą Skibidi, więc smakołyk w takim kształcie mogłam przenieść z łatwością. To jest pyszne. Żałujcie, że nie chcieliście. O, Wednesday! Dzięki za serwetkę. No cześć. Masz fajny kostium, ale nie wolno wnosić słodyczy. Daj mi to. A teraz możesz przejść. Miłej nocy, do zobaczenia później. A oto i nowy gość. Dzień dobry, ten kostium jest niesamowity, ale ostrzegam, że nie wolno wnosić słodyczy. Nic nie masz? Sprawdźmy to. Czysto, czysto. Aha! A co my tu mamy? Sprawdźmy. Mózg? Fajnie wygląda. O, a jeśli naciśniemy tutaj, to ręce się ruszają. To zabawne. Nacisnę jeszcze tutaj. Możesz przestać? Czuję się troszkę nieswojo. Ojej, przepraszam, ale sama nacisnęłaś nie tam, gdzie trzeba. Mogę przejść? Dziękuję. Kurczę, to bolało. No siemandero! Zapowiadają się niezłe balety. Ale najpierw zacznę od przekąski. No chodź do mnie, mój smakołyczku. Mmm, ekstra. Czy to słodycze? Nie, to mój mózg. Skończę z tym i zabiorę się za twój. Uciekaj, uciekaj, zanim otworzę ci czaszkę. Znak na miejscu, a goście wciąż przychodzą i przychodzą. Wow, ale przystojniak. Wybierasz się na Halloween? Co za dżentelmen. Miłego wieczoru. Co? M and M'sy? Chciałeś mnie urobić i wejść ze słodyczami? Wszyscy mężczyźni są tacy sami. A ty niby kim jesteś? Proszę zwrócić uwagę na ten znak. Muszę cię sprawdzić, więc postaraj się nie ruszać.
Czysto. Możesz się troszkę pochylić? Nie? No dobra, przechodź.
Okay.
Miłej zabawy. Juhu! Hej wszystkim! Cześć, ślicznotko, jesteś tu sama? Nie musisz mnie dźgać w oko. A co my tu mamy? Jak to zobaczyć? Co za dziwny związek. Dobra, dość zabawy, trzeba coś wszamać. Mmm, żelkowe oczy są takie pyszne. Kiedy ta noc się skończy, chcę już do domu. Stać! Hmm. Nawet nie potrzebuję wyszukiwarki cukierków. Już widzę tu Skittlesy. A tu jest Mars. I Twix. Nie wejdziesz z tym na imprezę. Do wyrzucania. Ale jak to? To były moje ulubione słodycze. Dobra, dobra. Nie wygnam cię do domu, idź na imprezę. Bez słodyczy. Chyba byłam za ostra. Wiem, to przecież Halloween. Moje drogie potwory, czy mogę prosić o uwagę? Zdecydowałam, że okazji święta rozdam wam wszystkim słodycze. Częstujcie się, a ja do was dołączę. I tańczymy. Super!